Wielka to rzecz miłość, wielkie dobro. Ona czyni lekkim to, co ciężkie i spokojnie znosi wszelkie niepokoje. Nic łagodniejszego od miłości, nic silniejszego, nic wyższego, nic ogromniejszego, nic szczęśliwszego, nic pełniejszego i lepszego w niebie i na ziemi. Bo miłość wywodzi się z Boga i dlatego tylko w Bogu może spoczywać wzniesiona ponad całe stworzenie. To przed nami dwoje młodych ludzi, Natalia i Kacper, którzy od dzisiaj pragną przez całe swoje życie żyć w atmosferze wzajemnej miłości.
Żono.
Nie ruszam.